Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek z aktualizacji Krwawa Forsa. Więc w tym odcinku zrobimy wszystkie trzy części zlecenia Jeb Phelps.
Boys must kill Jeb Phelps. You ever heard of him? Old time crook. I used to run with him once. He stabbed my back, I stabbed his, no hard feelings. Seems my old friend is up to his neck in it. Him and his gang been sitting on a whole bunch of capitale. That was mistake number one. Mistake number two, he let the rest of his gang turn him in in exchange for a full pardon and a stack of bills. I suggest you find Jeb. Play the Good Samaritan. Won't be long before he takes you to what you need.
Dobra, czyli mamy go teraz uwolnić z wozu. No to jedziemy po niego w takim razie. Fajnie przynajmniej, że te misje są dość blisko.
I'm gonna make your widow a happy lady.
Excuse me? Jeb Phelps. I don't believe we met, but I am a big admirer of your work. Uh, how about you get me out of here?
Dobra, więc trzeba go podwieźć. No to jedziemy. Wróciłem na to miejsce. Tu są łowcy nagród, więc chyba trzeba jednego zabrać. Nie dam rady go wrzucić. Nie dam rady go wrzucić. Dobra, to na konia w takim razie. Tylko on będzie biegnął za nami? Nie wiem, dziwna misja. Dość szybko biegnie w sumie. O nie. Dobra, tak to się nie uda. W sumie mogłem ciało dać na konia, wziąć wóz i z nim jechać w to miejsce właśnie. Ale dobra, trudno. No czemu on się zatrzymuje? Dobra. Ściągamy łowcę nagród i go kładziemy.
See this? Do you see this?
Dobra, teraz trzeba strzelać w lampy,
Cocksucking bounty hunter.
żeby wzniecić pożar, ok.
You
Od razu tych zabijemy.
see something there? See someone worth
Ała. Cyk. Cyk.
You know who I want. They're here somewhere. Send them out.
Cyk. Dobra, więcej ich tu. Dobra, jeszcze jeden, tak? Okej. Dobra, kolejna lampa.
I kolejna lampa. No i kolejna lampa. Tu jest w ogóle jeszcze T N T. Chodź tu, chłopie, bo zaraz będzie zadyma.
It's there. Got him.
Ło, dużo ich.
Oh, this was beautiful!
Dobra, pozabijani. Więc jedziemy dalej. Dobra, trzeba go zawieźć do kryjówki. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dobra, więc idę zaczynać drugą część zlecenia. Dobra, więc zaczynamy drugą część.
Well, of all the folks I'd expect to be working alongside, Jeb Phelps was about bottom of the list. Yeah, remember, Jeb's only useful for one thing, the location of his old gang's stash. To that end, and no further, we will assist him. One of his former associates is holed up near Butcher Creek. Bring him to Jeb, whatever it takes. You leave the interrogating to him. Take any capitale for yourself. Adios now.
Dobra, więc mamy się udać do Butcher Creek. Dobra, jesteśmy na miejscu. Świnia mnie goni. Mamy podpalić dom. Okej. Czyli mamy tu jakąś lampę. Wykorzystajmy ją. Tutaj mamy jakieś pozostałe lampy. No i oczywiście musimy ich teraz pozabijać. Czemu morderstwo? Co jest? Ale się fajnie zjarał domek. Dobra, są i kolejni. Wow, co się stało? Dobra, mamy cel. Dużo ich, kurde, dużo ich.
Ła. Twardzi są. Dobra, chodź tu, koniu.
Oh, hell, God damn it! Don't do this! The man is a goddamn maniac!
Bo nigdy stąd nie uciekniemy. No chodź, koniu. Jeszcze mi go zabiją zaraz. Dobra. Masakra. Ile ich jest jeszcze tutaj? Masakra. Cała wioska się chyba obudziła. No nie, jeszcze mi gość uciekł. No nie. Co to ma być za misja? On na koniu uciekł? Jakim cudem? Co tu się dzieje? Dobra, trzeba jeszcze tych pozabijać. Dobra, podnieść. Chodź tu, koniu. Dobra, jesteś koło mnie. No podnieść go. Bo już kolejni jadą. Dobra, trzeba troszeczkę tutaj ominąć. O, o. No nie, zauważył mnie. Chciałem sobie coś zjeść. Dobra. Teraz już chyba będzie z górki. Dobra.
This is all about those goddamn isn't it?
Udało się.
Ah, shit, shit, shit!
Dobra, więc sobie wyczyścimy broń. No i jedziemy zrobić trzecią część. Więc zaczynamy trzecią część, ostatnią.
What's his name again? Cartley. Cartello. My belly. Ah, who cares?
Well, my friend, if you ever found yourself wondering what the end of the road looks like, uh, you're about to get a good look at it, courtesy of your friend Jeb Phelps. Uh, this boy's determined to go out with a bang. Last seen, headed up towards Annesburg with the law in his tail. I'd say he could use a hand, wouldn't you? But now, listen, don't be going soft on him. A friend in need and all that. But business comes first. And our business is that old stash of his. Money, capitale, you name it, it'll be there. Now, it's possible this lifelong deceiver and miscreant will choose to share it with you, out of the kindness of his heart. But if I were you, I'd have a backup plan for when push comes to, uh, shoot. <laughs>
Dobra, no to mamy się udać do Annesburga. To w sumie już jesteśmy. Dobra, mamy przeszukać okolice. Krew, okej. Dobra, mamy jakiś ślad. Trop. Kolejna krew. Kolejna krew.
You some kind of bitch.
Oho, to będzie zadyma.
You know that? Now we got every lawman for ten miles crawling up our asses.
Dobra, e, dobra, dobra, myśleć, myśleć, myśleć.
Fort Red. I'll explain on the way. I want that bastard dead! Go on!
No. Chodź tu lepiej, chłopie.
I want him dead, you hear me?
Chodź tu, koniu, chodź tu, koniu, gdzie jesteś, koniu? Dobra, chodź, chodź, chodź. Na razie droga czysta. No wsiadaj, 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 bo kolejni jadą. Więc teraz jak jechać chyba po torach? Dobra, jak na razie spokojnie. Dobra, coś tu wyskoczy jeszcze, czy nie?
You just take
Dobra, mamy kolejnych zabić.
one of them bastards back there laying their shot on me. That's why I was invited welcome.
Dobra, więc Carcano.
I'm, I'm fine. I'm just a little short of breath.
I cyk.
Let's just get this done. <laughs> Some kind of army you are!
Dobra. Idziemy do środka. O, o. Karabinek. Cześć. Dobra, chyba tu jest na dole. W takim razie.
Oh, shit, the law. Out of the fire and back into the goddamn frying pan. We Gotta hold them off. You know how many of your buddies I killed today?
No to nieźle. Nacierają z dwóch stron.
I always know better than to keep coming after me.
Ło, co tam się stało? Następni. Ile ich jest? Cyk. Cyk. No i jeszcze kolejny. No i jeszcze jeden. No i kolejny. Dobra, chyba ostatni, tak? Czy nie? Dobra, chyba ostatni ten był.
I don't, I don't feel so good. <laughs> The stash. The stash is here. <laughs> You, you got, you gotta.
No i co teraz? Gdzie ta skrytka? Czemu to mi pokazuje? Okej, mamy coś. No i mamy zgubić pościg, okej. Jedziemy drugim wyjściem. No i czekamy w takim razie. No i dobra, mamy dostarczyć kapitał, więc jedziemy. Dobra, więc jesteśmy na miejscu. No i przekazujemy. Więc to by było na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.